Siemaneczko, z tej strony INGENIOUS Kamil i witajcie dzisiaj w 45. odcinku naszej kariery Robertem Lewandowskim jako menadżerem w FIFA 22. Dla mnie to jest pierwszy odcinek po pewnej przerwie na tutaj właśnie nagrywanie Assassina. Mam nadzieję, że ta seria też Wam się podoba. Mówię tutaj oczywiście o starszej widowni. No a dzisiaj sobie gramy dalej oczywiście w FIFA i kontynuujemy nasze boje transferowe. No, także jak widzicie, jest Neymar, jest Haaland. I dzisiaj pora na jednego czy dwóch kolejnych zawodników, których oczywiście planujemy sobie kupić. Na przykład jednym z nich jest Ruben Dias, bo mimo tutaj tych świetnych naszych ocen, to i tak chciałbym tego wzmocnienia. Oni oczekują od nas wielkich nazwisk, to ja chcę wejść na maksa i też w taki sposób, żebyśmy byli w stanie to mistrzostwo, Ligę Mistrzów i Puchar Anglii wygrać. Bardzo szalony tutaj, szalona próba. Nie wiem, co ja robię aktualnie. Próbuję trafić <laughs> tutaj do transferów, a jeśli Wy już trafiliście na mój kanał, to zachęcam Was do zostania na dłużej, do zostawienia suba oraz łapki w górę, a suba najlepiej z dzwonkiem. Wbijajcie na Discorda, link macie w opisie. No i komentujcie. Pierwszy transfer, wydaje mi się, że niech będzie Ruben Dias, bo też oczywiście mówimy o Kevinie De Bruyne, który też jest niesamowitym piłkarzem. No ale tak, zacznijmy sobie od Rubena Diasa. No 26 lat, bardzo dobry zawodnik, 90 overalla, to wygląda wyśmienicie. No i spróbujemy się spotkać z Guardiolą, Robert Lewandowski. No i co, proponujemy im po prostu 130 milionów jakieś, ale zerknijmy sobie też, czy przypadkiem nie mamy żadnego piłkarza, którego moglibyśmy im oddać, bo może, kto to wie. Tutaj ok, jest Neymar, jest Pulisic, jest Ziyech. No właśnie, to jest pytanie, czy Ziyech jest nam jakoś bardzo potrzebny, ale może tak, może tak. Możemy im Tadicia co najwyżej dorzucić, to jest taki nasz bonus. Co najwyżej inni zawodnicy. Czy jest tu ktoś ciekawy? Gallagher, ale to tak riski moim zdaniem, bo on ma potencjał jakiś na osiągnięcie czegoś dobrego, a przynajmniej bycie skutecznym. Tutaj średnio, bo później są już słabsi zawodnicy. No i tutaj nie wiem w sumie. Tak, a jeśli chodzi o bramkarzy, to też nie. Po prostu możemy wyjść z taką opcją. Co na to Pep Guardiola? Zaraz zobaczymy. Oni nie chcą Tadicia i chcą znacznie więcej. Znacznie, znacznie więcej pieniędzy. No nieosiągalnie za bardzo dla nas. Znaczy no osiągalnie i w sumie na luzie, bo nadal jest 100 milionów na koncie, ale wiecie, gigantyczna suma i oni nie chcą schodzić. To będzie kłopot. No ja się im w ogóle też nie dziwię, wiecie, to jest ich kluczowy zawodnik.
No ale jednak my też chcemy tego piłkarza. Spróbujmy o 20 milionów aż wskoczyć, 170. I oni to przemyślą. Ok, Pep Guardiola nie chce tutaj robić też takich problemów naszemu Robertowi Lewandowskiemu. No i tak, jeśli chodzi o Kevina De Bruyne, no mnie razi u niego te 32 lata, nie? To jest takie rażące. Ale z drugiej strony, tak jak powiedziałem, chcemy mieć zespół na teraz, który naprawdę osiągnie sukces. Taki jest mój cel. Za chwilę już pierwsze spotkanie. Nie wiem, co z nim robimy, czy ja będę chciał je grać, czy symulować, czy coś. No a jak wy się jeszcze zastanawiacie, czy zasubskrybować mój kanał, to zapraszam, bo żebyście nie przegapiali też kolejnych materiałów. Gallagher nie będzie wypożyczony, ok, to ciekawe. A Ruben Dias, no nic się nie zmieniło w tej kwestii. Wracamy i rozmawiamy dalej, bo to będzie za dużo pieniędzy. Znaczy zostanie nam za mało pieniędzy, żeby potem rozmawiać w ogóle o De Bruyne. Także tutaj próbujemy znowu wyjść z jakimś, nie wiem, 175 milionów. Zobaczymy, no i tak to jest już 55 milionów powyżej kwoty, a on się na to zgadza. Tak o, od razu, pstryk, pierwsza oferta w sumie. No i Robert Lewandowski tutaj się cieszy z Pepem Guardiolą. No jest to gigantyczny transfer, ale w sumie Chelsea ostatnio, wiecie, no to jest Chelsea, nie? A Ruben Dias to też jest naprawdę super solidny zawodnik, przynajmniej tutaj overallem, więc liczymy, że to się uda. No, na pewno mówimy tutaj o jednej z najwyższych pensji, ale Robert się z tym liczy. Sam pewnie nie zarabiał mało jako piłkarz, bo nie wiem, jak to proporcjonalnie do reszty zespołu wygląda. Kluczowy zawodnik, oczywiście, a on tu będzie przychodził jako gwiazda. Pięcioletnia umowa do Chelsea, tak jest, bez klauzuli odstępnego i jak najbardziej nie mamy z tym problemu. I patrzcie, nawet chce zejść w sumie z pensji. No ten bonus to ja nie wiem, wolałbym tak, on pewnie tutaj zechce jakieś 220, zaproponujmy coś takiego. Ciekawe, czy się na to zgodzi, bo może. I się na to zgadza, 220, ja uważam, że to nie jest wcale tak dużo. Chociaż zarabia tyle Haaland. No i podpisujemy Rubena Diasza do Chelsea. Co za historia, co za obrońca i kolejny gigantyczny transfer. Jedyne, co można byłoby, uważam, zarzucić mi w sumie i jakby po prostu temu pomysłowi, to to, że to jest robienie PSG trochę z Chelsea. I tak, ja to widzę. To jest prawda, ale liczę na to, że mimo wszystko to się uda. Na przykład ciekawe, czy Koundé może grać na lewej obronie. No to czy Chilwell właśnie traci pozycję? Teoretycznie mógłby stracić w sumie, chociaż no Koundé jest gorszy na przykład w podaniach czy driblingu, to trochę jest strata, więc na razie trzymamy kciuki po prostu, ale Rüdiger traci pozycję. To jest gościu, który Można powiedzieć, że wlatuje na ławkę aktualnie. Przy czym to on będzie bardzo ważny, naprawdę. Ja mimo tego, że go wywalam z pierwszej jedenastki, on będzie bardzo ważnym zawodnikiem u nas, ponieważ ja chcę iść po wszystko, po każde trofeum. No i po prostu to jest mój cel, więc musi być ta szeroka jedenastka, która jest mocna, dlatego jest też tu Werner, jest tu Pulisic. Oni by tu normalnie nie byli, naprawdę. Gallagher też z jakiegoś powodu się trzyma. No i tak to się prezentuje. Znaczy akurat Gallagher to wyleci, jak Kovacic wejdzie jeszcze, no to będzie ta zmiana właśnie. No i taki jest pomysł na kolejny transfer, czyli Kevin De Bruyne. To jest właśnie on. Ja myślę, że to też jest uczciwy transfer, bo Kovacic jest bardzo wszechstronny. No dobra, on ma 29 lat, to trochę mniej. Bo liczyłem na to, że De Bruyne się zestarzeje, będzie schodził, Kovacic go wyprzedzi i wiecie. Ale to będzie trudne. No zobaczymy. Na razie wygląda to niesamowicie i robimy gigantyczne i trochę irracjonalne wzmocnienia. No bo wiecie, że ja uważam, że one są w ogóle jakoś tam niepotrzebne i też, że dalibyśmy sobie radę z tamtym składem, ale tutaj trzeba wielkich ruchów, jeśli zarząd ich chce. Tak, zresztą też sprzedaliśmy wielkiego zawodnika i patrzcie, Werner, Mount, Havertz. Żadna osoba, która przyszła, Haaland, Neymar, nie. Żaden z tych piłkarzy nie jest na koszulkach sprzedawany popularnie. Natomiast sprzedaż koszulek generalnie wzrosła. Chyba że to wzrasta jakby co tydzień, ale chyba nie. To jest jakiś raport, nie wiem. Nie rozumiem, jak to się liczy. Chyba nikt tego nie tłumaczył nigdy, więc tak. A tutaj tak naprawdę udało nam się to już zrealizować, jeśli będziemy mieli zysk. Ten zysk jest trochę z niczego. Ja widziałem już przed tym transferem mieliśmy chyba 70 milionów zysku. Ja nie mam pojęcia jak, więc wiecie, o co chodzi. No i tutaj jeszcze oczywiście jeden piłkarz i cel trzysezonowy zostanie zrealizowany. No i właśnie Kevin De Bruyne ma być tym uzupełnieniem. Także City mam nadzieję, że uda się rozgrabić. Oczywiście to ma dwie strony. 175 milionów to jest wielka szansa również dla nich. No i mamy też comiesięczny raport o juniorach. Okej, w sumie no nic mi to nie mówi. Tego juniora możemy zwolnić, bo no nie będziemy go oszukiwać, że ma jakieś szanse. No nie ma. I w zasadzie, wiecie co, jeśli już się zajmujemy juniorami, to się zajmijmy nimi na poważnie. Także ci dwaj muszą wylecieć, a ten dostanie plan rozwoju jakiś tutaj. Powiedzmy, zobaczmy, jaki to zawodnik. No SPD moim zdaniem jest to dobry, ma potencjał. No i co? W którą stronę? Przecinak, czy może cofnięty rozgrywający? Niech idzie cofnięty rozgrywający, bo tam sztuczki sobie poprawi, to jakoś mnie to przekonuje. Więc Bell Proszę bardzo. I się zarząd cieszy, chociaż w zasadzie wszedł na normalny poziom taki, zamiast próby wywalania nas. Oj, nie tutaj, tylko chciałem wejść, zobaczyć, jak to tam wygląda wśród naszych skautów, ale no tu się nic nie da zobaczyć, po prostu latają i w kwietniu, i w lutym będą powroty. Obecnie mamy oczywiście sierpień, tak, więc no niestety już w rzeczywistości sierpnia nie ma, ale mamy wrzesień, też trzeba się cieszyć jeszcze z ładnej pogody i w ogóle z ciekawości zajrzyjmy sobie, jakie mamy oferty pracy. Czy coś ciekawego jest? Nie ma nic. Ok, no to zajrzyjmy sobie jeszcze do kalendarza, żeby sobie tę sytuację przeanalizować. Zaczynamy od Superpucharu, czyli to jest okazja na pierwsze trofeum. No i nie mamy w sumie żadnego wielkiego sprawdzianu jeszcze w sierpniu, czyli przed zamknięciem okienka. Z nikim się nie sprawdzimy tak bardzo poważnie. Natomiast we wrześniu też w sumie, no Newcastle jest już takim mocniejszym zespołem, ale cała reszta nie wydaje się, żeby to był wielkie tutaj, więc wielkie, wielkie pojedynki. Co znaczy tyle, że mamy 2 miesiące, uważam, na takie uruchomienie tej maszyny. Ona przez te 2 miesiące powinna działać dobrze. Już powinna ta lokomotywa chodzić. Październik dalej w zasadzie, czyli mamy 3 miesiące bez poważnych pojedynków. No i tak naprawdę koniec listopada to jest już czas Arsenal United, gdy trzeba się rozpędzić. No i grudzień już totalna jazda, bo zobaczcie, jakie tutaj są tłumy, powiedzmy, w tym miesiącu. Jeszcze nie ma wylosowanych grup Ligi Mistrzów, one też tutaj na pewno trochę pozmieniają. Tam też pewnie będą mocne pojedynki i one dużo namieszają, ale ligowo mamy czas do końca listopada, żeby ta drużyna zaczęła ze sobą grać, żeby ta drużyna zaczęła umieć ze sobą grać, bo to jest ważne, bo ja widzę, tak jak Wam powiedziałem, tę obawę, że to wyjdzie PSG, no ale mam nadzieję, że nie. Mam nadzieję, że nie i ten Ruben Dias, któremu teraz ustawimy jeszcze plan rozwoju, będzie tutaj tylko dobrym uzupełnieniem. Zresztą no, on nie jest sam w sobie problemem, tylko reszta może powiedzmy, że jest dużo tych transferów dużych i plan rozwoju. Tak jest, już mu spadła wartość, tylko przeszedł do Chelsea i już utrata na wartości. No, pozycję mu oczywiście nie zmienimy, ale tutaj defensywny środkowy obrońca, niech w tym kierunku idzie. No i ma długą umowę, to wygląda super. No i zobaczcie na te kontrakty. Neymar, Kante akurat był, oczywiście Ruben Dias, Haaland, no i to w sumie tych trzech zawodników sprowadziliśmy. No i ostatecznie, no Haaland to wiadomo, że to jest bardzo perspektywiczny transfer. Ruben Dias też trudno na co narzekać. Neymar, no już trochę mniej, ale to jest też jakość, przynajmniej kiedyś. <laughs> No i zobaczymy. Zobaczcie, ilu zawodnikom o wysokich pensjach kończą się kontrakty. O tym też trzeba będzie rozmawiać. Na to też trzeba mieć pieniądze, chociaż ja będę raczej się starał te pensje obniżać, jak będę tylko mógł, bo raczej też trzeba dbać o ten budżet. No i tak to się ogólnie prezentuje. Ilu zawodników mamy na wypożyczeniach? Chciałbym sobie zobaczyć. Tylu. No i nikt tutaj też jakiś wielki, taki dla nas, który by nam się koniecznie przydał, nie ma tutaj takich zawodników po prostu. No niestety nadal mamy wielu, którzy są po nic, bo oni nie dostaną szans. Tutaj no jestem dosyć pewny co do tego, że ci, no nie dostaną, bo wiecie, znaczy nie powiem, że nikt z nich nie zagra ani razu, ale chodzi mi o to po prostu, że oni nie mają perspektyw. Są perspektywiczni, ale bez perspektyw. Także to taka sytuacja. I to będziemy też ogarniać już na przestrzeni sezonu, jak to wszystko będzie wyglądać. No, mamy wszystko, żeby być mistrzami znowu wszystkiego. Skorzystamy z tego też, że zostaliśmy mistrzami Europy i po prostu korzystamy z hype'u może jakiegoś na Chelsea, który też jest, uważam, gdzieś zasłużony. Pokonanie Barcelony, pokonanie Bayernu to nie przyszło od tak. Swoją drogą, ja już nawet zdążyłem zapomnieć, że mieliśmy Lukaku, no ale mieliśmy, już u nas nie gra. Teraz mamy Haalanda i zobaczymy, jak on się będzie prezentował. No a ja dzisiejszy odcinek też tak trochę specjalnie przedłużam, ponieważ nie chcę robić też dwóch takich gigantycznych transferów w jednym odcinku. Za to Was przepraszam, ale czy się uda ściągnąć tego, o którego mi chodzi i Wy wiecie, o kogo mi chodzi, to dowiecie się właśnie w kolejnym odcinku. Jutro, pojutrze, czy kiedyś tam indziej. Obserwujcie, czekajcie, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, wbijajcie do Discorda i miejcie fajny dzień, tydzień, życie. Siemano!